No i wreszcie czas na ostateczny cios, który Dawid zadaje Goliatowi, przygotowany wcześniej. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje dziś w wersji espresso, jednowątkowo, krótko i na temat. Więc mówiliśmy już sobie o tym, że Dawid myśli na sposób przymierza i mówi na sposób przymierza, które ma z Bogiem. Jesteśmy w pierwszej księdze Samuela w rozdziale siedemnastym i w wersecie czterdziestym ósmym czytamy takie oto słowa. I oto, gdy wstał Filistyn, szedł i zbliżał się coraz bardziej ku Dawidowi. Więc Filistyn zbliża, Goliat zbliża się do Dawida, co na to Dawid, który myśli z wiarą i mówi z wiarą, jest przekonany, że jest we właściwym miejscu i we właściwym czasie, polegając na Bogu. Dawid również pobiegł szybko na pole walki naprzeciw Filistyna. Pobiegł szybko. Tu już nie było czasu na zastanawianie się w lewo, w prawo, zawracamy, idziemy do przodu. Dawid pobiegł szybko, ponieważ wcześniej myślał z wiarą, mówił z wiarą. I teraz co? Sięga Dawid do torby pasterskiej, wyjmuje z niej kamień, wypuścił go z procy, trafiając Filistyna w czoło. Także kamień utkwił w czole i Filistyn upadł twarzą na ziemię. Tak to Dawid odniósł zwycięstwo nad Filistynem procą i kamieniem. Ale już wiemy, że to nie była magiczna proca i magiczny kamień, tylko te proste środki, które wystarczyły, żeby pokonać Goliata. Ale dlaczego wystarczyły? Dlatego, że jak odkryliśmy wcześniej, Dawid myślał na sposób przymierza i mówił na sposób przymierza. I działał na sposób przymierza. I to jest cały sekret. Myślę z wiarą, mówię z wiarą i działam z wiarą. W oparciu o przymierze, które mam przez wiarę w Jezusa. Dlatego zmieniam moje myślenie Słowem Bożym. Wypowiadam prawdę Bożego Słowa. To one, one kształtują ramy, w których ja się poruszam. I gdy przychodzi do boju, działam z wiarą w oparciu o te obietnice, które mam w przymierzu z, z Bożego Słowa. I wtedy te drobne środki, w tym przypadku proca i kamień, no coś, co wydawałoby się, że jest zupełnie niewspółmierne z y, możliwościami Goliata, wystarczają, bo wcześniej, gdybyśmy sobie teraz czytali te wersety w drugą stronę, jest to wojna Pana. On wyda naszych wrogów w nasze ręce. Nie mieczem ani dzidą Pan ocala. Idziemy naprzeciw wrogom w imię Pana naszego. Więc kiedy jesteś w przymierzu z Bogiem, to po prostu bierzesz to, co masz. Swoje umiejętności, tyle pieniędzy, ile akurat masz, taką grupę ludzi, jaką Bóg wokół ciebie postawił i tak dalej, i tak dalej. I myślisz z wiarą, mówisz z wiarą i działasz z wiarą. Pytasz się Pana, jaka jest Jego wola i używasz tego, co masz na dobry początek. A Pan potrafi pomnożyć, Pan potrafi użyć z wielką mocą tego, co wydaje się drobne i takie niepozorne. Jakoś to teraz trzeba przełożyć na swoje życie, więc pomóż nam, Duchu Święty, żebyśmy nie lekceważyli tych, zdawałoby się po ludzku, drobnych rzeczy, które mamy, bo słowo wypowiedziane z wiarą ma wielką moc. Myśl przyjęta z wiarą, fragment z Bożego Słowa przyjęty z wiarą ma wielką moc. I proste działanie wykonane z wiarą, wykonane z miłością ma wielką moc. Dlaczego? Bo wykonujemy je w imię Pana zastępów, aby błogosławić ludzi, aby przełamywać trudności, aby zobaczyć, jak w tym przymierzu możemy żyć. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.